Peggy eighteen.
War. War never changes.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej, zapraszam was na kolejny odcinek z Fallouta siedemdziesiąt sześć, wyzwania dzienne. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się e, dość ciężkim wyzwaniem także, e, czyli zabicie rad skorpionów e, na dzikich rubieżach. Słuchajcie, to gdzie oni się spawną, e, rad skorpiony, jest to takie fifty fifty tak naprawdę, e, szczególnie na dzikich rubieżach. E, <clears throat> Jedną z lokalizacji e, znalazłem tutaj, tylko że no jest to problematyczne, rzadko jednak tutaj bywają, częściej bywają miśki, miodobestie, no oraz skorpiony też, ale naprawdę rzadko. Jakby ktoś nie wiedział, no to jest blisko White Spring, e, ta, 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 lokac-, ta lokacja, więc można szybko sobie przetuchrać. Drugą taką miejscówą, słuchajcie, gdzie możecie ich znaleźć, to jest właśnie pokaz dziwadeł. Ja tu przed chwilą zginąłem z tego powodu, że chciałem wam właśnie o tym powiedzieć i zabił mnie rad skorpion. Ech. Teraz go znajdźmy. Jest. Najgorzej. Dobra, jestem, słuchajcie, po małych naprawach, nie będę oszukiwał, że nie. Jeden zabity, ale ja tu widziałem nawet gdzieś legendę. O, ale wyskoczył. Widzieliście? No, faktycznie legenda dwugwiazdkowa. O, jest, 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 jest. Jest tu gdzieś jeszcze jeden. Coś niby poruszyło. Jest. Dobra, pytanie, ile mamy? Cztery. No, to słuchajcie, przechodząc z serwera na serwer, w jednym albo w drugim miejscu na pewno ich zdobędziecie. Szczególnie, że ja tu chyba zabiłem trzech, bo coś mi się wydaje, że jednego zabiłem na poprzednim, e, poprzedniej lokalizacji. Więc albo poka-, e, pokaz dziwadeł, ewentualnie chatki pośród gór.
Drugie wyzwanie natomiast jest troszeczkę prostsze, aczkolwiek także je Wam pokażę, gdyż nie każdy może kojarzyć, gdzie są zadziwiające pieczary, ewentualnie czym jest w ogóle świerszcz jaskiniowy. Pomimo tego, że na moich odcinkach był on widoczny już kilka razy. To jest takie skoczne tałatajstwo, troszeczkę przypomina faktycznie świerszcza bądź konika polnego, tylko o wiele przerośniętego, powiedzmy wielkości dużego psa. Tutaj znajdują się zadziwiające pieczary. Te koniki polne respią się albo na zewnątrz, bądź wewnątrz tych pieczar. O, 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 widzicie, są świerszcze, są świerszcze. Tadam! Jednego trzeba było tylko zabić. Mówiłem, nie kłamałem. Słuchajcie, jeśli chodzi właśnie o tego typu zadania, gdzie w jednym regionie respi się więcej ilość stworzeń, czyli chodzi o gatunków, tak? Tak jak mieliśmy w przypadku radskorpionów, w danym miejscu mogły się tworzyć miodobestie, miśki bądź radskorpiony. Prawda jest taka, jak zabijemy z tamtego regionu wszystkie stworzenia, chyba upływa mniej więcej piętnaście minut. Ja nie jestem pewien co do czasu, może to jest dwadzieścia minut. Yy, może to jest troszeczkę dłużej, do, do pół godziny wydaje mi się totalny maks. Yy, są tworzone nowe, yy, nowe stworzenia w tym, w tym miejscu. Oczywiście są rodzaje bugów, gdzie po prostu nowa postać, która przybywa na serwer, w dany region od razu pyk, yy, rodzą się yy, potwory. Ale to, no, to są wyjątki, powiedzmy sobie, od reguły. Chodzi bardziej o to, że nawet jeśli wy traficie na miejsce, gdzie nie ma danych mobków, chcecie pomóc sobie i innym, zabijcie te, które, nas, które tam są, przelogujcie się na inny serwer, bo nie opłaca się czekać piętnaście minut, natomiast piętnaście minut później może jakaś inna, inna osoba wejdzie w daną lokację, yy, zaloguje się, bo będzie poszukiwała tak jak wy i akurat zdobędzie to, czego szukała, czyli mobków z danej kategorii. Słuchajcie, to by było na tyle z racji tego, że reszta wyzwań nie wydaje, a czyli tego jednego skorpiona jeszcze mi zostało, nie wydaje mi się jakoś zbyt trudne. Wskrzeszenie graczy w Nuclear Winter, no i oczywiście zdobycie poziomu.
No, spożycie alkoholu, prochów lub y, y, cukierków także nie jest rzeczą trudną. Trzymajcie się, wielkie dzięki za oglądanie. Dołączajcie do Discorda, bo widzę, że to działa namawianie was do tego. Yy, oczywiście pamiętajcie, że większość graczów je, graczy jest aktywna weekendami, ewentualnie porami y, wieczornymi. Y, mamy także swoje y, życie, tak samo moderatorzy są y, dostępni y, w, w takich późniejszych raczej godzinach, nie są codziennie, chociaż się starają. Jeszcze raz dzięki wielkie, dołączajcie do Discorda. Za niedługo będzie otwierany specjalny market, w którym będziecie mogli się wymieniać legendarkami, gdyż chciałbym, ale też nie tylko legendarkami, bo też wszystkim innym, gdyż pamiętajmy, że teraz będziemy mieli na dniach obniżkę pięćdziesiąt procent, yy, jeśli chodzi o kupowanie legendarek. Kupować legendarki możemy sobie... No, nie, tu, stacja. <laughs> Tak, na, na, na tej stacji, jeśli ktoś by nie wiedział, na każdej stacji jest automat. Legendarkę przepalamy, dostajemy za to punkty, yy, legendarne punkty. Yy, powiem szczerze, nawet nie jestem pewien, jak one się yy, nazywają. Kolekcja, o, legendarne akcje, maksymalnie można mieć ich tysiąc. Yy, I później za te punkty yy, kupujemy sobie legendarki, które są totalnie losowe. Jedynie co wybieramy, to ilość gwiazdek. Dzięki raz jeszcze wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Hej.